Witajcie na kanale Inwestujemy w siebie. Po nieco dłuższej przerwie. Dzisiaj przedstawię Wam jedną z ciekawszych monet, które udało mi się pozyskać na potrzeby materiału. Jestem zobowiązany do zwrotu eksponatu po zakończeniu nagrywania. Natomiast tutaj dzięki uprzejmości jednego z kolekcjonerów przedstawię Wam monetę, która pomimo że jest w gradingu, znajduje się w slabie, to mimo to jej cena nie jest przewrotna i opowiem Wam, dlaczego się tak dzieje, co to spowodowało, jakie są powody. Natomiast zaczynając od samego początku. Jeśli chodzi o grading, jest to po prostu oznakowanie, ocena. Jak samo słowo wskazuje, jest to ocena stanu poszczególnej monety przez specjalizujący się w tym zakresie podmiot. Na rynku są takie dwa wiodące podmioty, PCGS oraz NGC. Jeśli chodzi o tą monetę, my tutaj mamy do czynienia z PCGS i moneta została oceniona przez ten podmiot. Jeśli chodzi o oceny, jakie mogą zostać przyznane, najwyższą oceną jest MS70 lub PR70. MS dotyczy monet zbitych stemplem zwykłym, natomiast PR dotyczy monet, które są wybite stemplem lustrzanym. W przypadku tej monety tutaj ocena jest PR68, to oznacza tylko tyle, że ta moneta jest wybita stemplem lustrzanym i otrzymała ocenę 68 na 70, przy czym 70 byłoby najwyższą możliwą oceną. Jeśli chodzi o tą monetę, a właściwie o oslabowanie jej, czyli włożenie po prostu do pudełka, które zabezpiecza przed czynnikami środowiskowymi, czy też dotykiem innych osób, no tutaj jest niewątpliwie to dużą zaletą. Monetę można dotykać i nic jej nie grozi. Pudełko jest też bardzo solidne, natomiast wadą jest to, że praktycznie nie mamy dostępu do monety. Nie możemy też zobaczyć, jak wygląda rant w przypadku takiej monety, więc no tutaj jest to dużym utrudnieniem, jeśli chcielibyśmy tak dokładnie przyjrzeć się takiej monecie. Natomiast jeśli chodzi o tą samą monetę, to ona tutaj przedstawia 16. zimowe Igrzyska Olimpijskie, które odbyły się w 1992 roku, a w Albertville. Jeśli chodzi o awers monety, to tutaj jest to klasyczny orzeł wraz z herbem Mennicy Warszawskiej pod prawą łapą orła. Jest oczywiście data 1991 rok, pomimo że moneta igrzyska były planowane na rok następny, oraz wskazanie emitenta, czyli jak zawsze Rzeczpospolita Polska, oraz nominał, w tym przypadku jest to jeszcze wysoki inflacyjny nominał 200 tysięcy złotych. Jeśli chodzi o tą monetę, to nakład jej wyniósł 20 tysięcy sztuk, więc jest to taki dosyć średni nakład. Na pewno nie jest to mały nakład jak na monetę kolekcjonerską, której zamierzeniem jest po prostu przechowywanie jej, więc no tutaj to nie jest mały nakład. Natomiast jeśli chodzi o parametry, to moneta jest wybita w srebrze próby 925, a waga jest nieco inna niż w przypadku współczesnych 20 złotówek, gdyż wynosi 31,1 grama, a więc uncję, z tym, że uncję niższej nieco próby. Jeśli chodzi o tą monetę, moneta w przyszłym roku będzie mieć 30 lat. Pomimo oslabowania wygląda bardzo dobrze, nie mamy do czynienia tutaj z nalotami czy z innymi negatywnymi zjawiskami. Natomiast przejdźmy już do głównego tematu filmu, jakim jest po prostu slab w przypadku tej monety. Osoba, która posiadała tą monetę, zdecydowała się na wysłanie jej do oceny. Oczywiście taka ocena dokonywana jest poza granicami kraju, co też powoduje dodatkowe koszty. W tym przypadku wydaje mi się, że taki koszt na pewno wynosił powyżej 20 dolarów, więc no jest to dosyć problematyczna kwota. Do tego dochodzi również przesłanie monety do w tym wypadku PCGS-u oraz po prostu odpowiednie odczekanie oraz otrzymanie monety już z opakowanej w to specjalne pudełeczko, które nazywane jest po prostu slabem. Jeśli chodzi o samą tą monetę, no to tutaj cel moim zdaniem był po prostu jeden, a więc po prostu najwyższa możliwa nota, w tym przypadku PR70, natomiast no ze względu na to, że moneta nie była tak doskonała, jak zapewne sądziła osoba, która zdecydowała się na dokonanie jej oceny tutaj, więc została po prostu przyznana nieco niższa nota, w tym przypadku PR68, co spowodowało tylko tyle, że moneta ta na pewno będzie wyceniana dużo niżej niż można się tego spodziewać ze względu właśnie na tą notę. Ta nota tak jakby jest potwierdzeniem tego, że osoba, która będzie ją sprzedawać, raczej nie będzie mogła już w sposób obiektywny powiedzieć, że moneta jest w najlepszym możliwym stanie, gdyż już samo pudełeczko zaświadczone przez jedną z najbardziej wiarygodnych firm specjalizujących się w ocenie monet twierdzi, że jest ona, oczywiście jest doskonała, bo tutaj trzeba powiedzieć, że PR68 jest oceną, która dotyczy świetnych monet, natomiast nie jest wybitna i nie jest najlepsza możliwa. Gdyby była lepsza, otrzymałaby notę PR70.
I w tej sytuacji moneta ta koszt na pewno w przypadku pierwszej sprzedaży, której dokonał inwestor decydujący się na opakowanie takiej monety, na pewno nie odzyskał tych środków, które przeznaczył na oslabowanie, natomiast jest to ciekawostka. W kolejnym filmie przedstawię Wam, jak zweryfikować, czy taka moneta rzeczywiście jest prawidłowo oslabowana przez PCGS oraz gdzie to możemy zobaczyć, jakie informacje możemy na ten temat uzyskać i oczywiście ile takich monet z taką oceną zostało ocenionych przez tą firmę. Jeśli chodzi o ten materiał, to już wszystko, także dziękuję Wam za uwagę i na sam koniec, jak zawsze, przypominam, że materiał nie jest poradą inwestycyjną i nic, co tutaj się pojawia, nie traktujcie proszę jako żadnej porady, tylko po prostu jako taką ciekawostkę internetową, poszerzenie wiedzy na temat tematów, które niezbyt często może pojawiają się w przestrzeni. Jeśli chodzi o materiał, to już wszystko i jeśli ktoś miałby pytania dotyczące właśnie samego gradingu monet, to zapraszam do pisania komentarzy. Dziękuję Wam za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!